Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór państwu. Jest nam niezmiernie miło w imieniu obu klas maturalnych serdecznie powitać wszystkich, którzy zaszczycili nas dziś swą obecnością w ten piękny, gwiaździsty, zimowy wieczór w tej wspaniałej sali, na naszym balu, balu studniówkowym.
Bardzo gorąco witamy szanowną dyrekcję, drogich nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły, obecnych kapłanów i sióstr katechetek oraz naszych kochanych rodziców.
Na ten dzień, a właściwie na ten wieczór czekaliśmy długich 11 lat. A dziś tylko symboliczne 100 dni dzieli nas od egzaminów dojrzałości.
Przed nami okres wytężonej pracy, matura. Ale w polskiej tradycji już tak jest, że za 100 dni przed maturą bawią się maturzyści na balu tak zwanym studniówką.
Studniówka to, nie ukrywajmy, ważne wydarzenie w życiu każdego człowieka. Taki bal zdarza się tylko raz.
Uroczyste powitanie, wielka sala, piękne suknie i garnitury, reprezentacyjny polonez. A to wszystko po to, aby każdy z nas poczuł się wyjątkowo. Aby każdy zapamiętał ten niesamowity wieczór na całe życie.
Dzisiaj w szkole wielkie święto maturalnych klas. Zapraszamy do zabawy i kłaniamy wam się w pas. Choć nas jeszcze czeka zakuwania wiele chwil. Nie czas teraz o tym myśleć. Jeszcze jest 100 dni.
Zbudź się, zbudź się, bo już ranek, dzień dziś sprawia niespodzianek. Zaczął góry tam na grzędzie, co to będzie, co to będzie? Ranek, ranek, cóż on niesie, hen po polu i po lesie, rozsypuje proch klejnoty, przeskakując między płoty. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy. Wstawaj, wstawaj, czas się budzić, by ocalić kapeluzik. Zanim drzymać niebo zgaśnie, zanim cała ziemia zaśnie. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy. Czyste złoto tam na polu, a w strumieniu roziskrzyły się szmaragdy na kamieniu. Blasku cieniu rubinkowo poziomkowy, a na liściach rosa skropel diamentowy.
Nauczyciele, rodzice, księża, kapłani, bliscy i znajomi.
Doceniamy trud, jaki włożyliście w nasze nauczanie. Pragniemy podziękować za naszą wiedzę, za waszą cierpliwość i wyrozumiałość. Jednocześnie szczerze przepraszamy za wszelkie kłopoty, które nieumyślnie przysporzyliśmy.
This ain't a song for the broken hearted.
Some silent prayer for the faint departed.
I'm gonna be but the face in the crowd.
You're gonna hear my voice, gonna shouting out loud. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life, my life is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live when I'm alive. It's my life. This is for the ones who stood their ground. For Tommy and Jimmy who never break down. Tomorrow's getting hard, making no mistake.
Lucky, even lucky, got to make your own break.
It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life, my life is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live when I'm alive. It's my life. Better stand tall than you're calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live when I'm alive. It's my life, and it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway.
Hey, like Frankie said, I did it my way. I just wanna live and I'm alive. It's my life.
W imieniu wszystkich maturzystów
zapraszamy gości, nauczycieli
i rodziców do pamiątkowego zdjęcia.
Zapraszamy!
Не по черзі, то одне, то інше. Zbudź się, bo już ranek, dzień dziś pełen niespodzianek. Zaczął kury tam na grzędzie. Co to będzie, co